Ofiarowanie Izaaka to jedna z najbardziej dramatycznych biblijnych scen. To także początek narodu żydowskiego i jego przymierza z Bogiem. Jako jeden z najpopularniejszych motywów w sztuce jest obecny także w kolekcji judaików Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Prawo żydowskie mówi, że widocznym znakiem przymierza Abrahama i jego potomków z Bogiem ma być obrzezanie napletka u każdego mężczyzny. Od wieków zabieg ten przeprowadzano na ośmiodniowych chłopcach. Na wystawie stałej w Starej Synagodze prezentowana jest srebrna patera na napletek z przedstawieniem ofiary Izaaka. Lustro patery wypełnia scena ofiarowania. Po prawej stronie stosu stoi Abraham z zakrzywionym nożem w prawej dłoni. Ponad stosem unosi się anioł, który lewą ręką powstrzymuje cios noża. Z lewej strony widzimy barana stojącego pomiędzy dwoma drzewami. Kołnierz patery pokryty jest alternacją następujących elementów: kompozycji owoców i liści, kwiatu oraz ulistnionej łodygi, wijącej się pomiędzy dwoma wcześniejszymi elementami. Historia ofiarowania Izaaka skończyła się dla chłopca szczęśliwie. Zamiast niego Abraham złożył na ołtarzu barana. Pamiątką tego jest obrzezanie. Co ciekawe, w tradycji żydowskiej mówi się o związaniu Izaaka, natomiast chrześcijanie mówią o ofierze Izaaka jako zapowiedzi przyszłej ofiary Jezusa.